Magia tutaj, która zawsze mu towarzyszyła, powoduje, że walczył o rząd dusz i teraz czterokrotny zwycięzca Zakopanego w powietrzu, daleko, ale przede wszystkim szczęśliwy, że wylądował ostatni skok Adama Małysza.
Ten skok przejdzie do historii. Nie był najdłuższy, nie był to skok konkursowy, ale był ostatni. Adam Małysz zakończył swą karierę zawodniczą. Przez ponad 15 lat regularnie dostarczał nam niezapomnianych emocji, a odchodzi ze skoków wciąż będąc jednym z najlepszych na świecie. Michał Adamczyk, witam Państwa i zapraszam na wiadomości i od razu przenosimy się do Zakopanego. Jest tam Piotr Kraśko. Piotrze?
Zakopane oszalało dziś z miłością do Adama Małysza. Dziesiątki tysięcy ludzi tu pod Wielką Krokwią nie mówią Adam do widzenia. Oni mówią Adam, kochamy cię. Chyba nigdy w historii tylu ludzi nie nosiło wąsów w hołdzie dla jednego człowieka. Dziś robią tak setki tysięcy. Nasi reporterzy są tam, gdzie dziś działy się rzeczy najważniejsze. Są tam Jacek Gasiński, Jarosław Kuś. Pierwsze pytanie do Jarka. Jarku, to miał być niesamowity konkurs, ale jego dramaturgia była większa niż ktokolwiek mógł się spodziewać.
No tak właśnie życie pisze najdziwniejsze, najpiękniejsze, najdramatyczniejsze scenariusze. Tak jak powiedziałeś, że tych kilka tysięcy osób to coś niezwykłego z wąsami. No to też coś niezwykłego jest w tym, że te kilkanaście tysięcy osób czekało 6 godzin, żeby zobaczyć ostatni skok Adama Małysza. Tu wszystko miało wyglądać inaczej. Była piękna pogoda, zawodnicy wylosowali odległości, na które mieli lądować i nagle zaczął padać śnieg, coraz gęściej i gęściej, zawody przekładano i przekładano, aż w końcu zawodnicy powiedzieli, że jury powiedziało, że nie będzie tych zawodów, ale Adam Małysz powiedział, ja dla tej publiczności muszę skoczyć ostatni raz w karierze. I to właśnie się stało.
A jednak, trudno w to uwierzyć, ale tak się stało. Wielki mistrz skoków narciarskich pożegnał się z kibicami.
Dziękuję serdecznie, że po raz ostatni dla Adama Małysza jest polska rewolucja. Dziękuję wam bardzo.
W czasie tego pożegnania były momenty szczególne, jak ten, gdy wszyscy mieli wąsy na cześć mistrza. Wąsy naturalne, domalowane albo przyklejone.
Pragniemy dzisiaj panu podziękować za wszystkie piękne wzruszenia, za poczucie dumy, które wiązało się zawsze z każdym pańskim sukcesem.
Moment też już rozluźniony, uśmiechnięty, to na pewno dla niego.
Tak jak Małysz był niezwykłym zawodnikiem, tak i jego ostatnie zawody też były niezwykłe. Skok do celu.
Kolejne losowanie odległości.
Każdy z zawodników na specjalnym kole fortuny losował odległość, którą musiał skoczyć. Nie o zwycięstwo tu jednak chodziło, ale o dobrą zabawę i godne pożegnanie Adama Małysza. Do Zakopanego przyjechali najlepsi skoczkowie narciarscy na świecie. Nikt nie odmówił udziału w pożegnaniu Małysza. Dla każdego z nich takie zaproszenie to zaszczyt.
I hope I can meet Adam here in Zakopane or in the mountain once in Switzerland.
Adam zawsze był fair, zawsze na najwyższym poziomie, nie tylko sportowym. Ze skocznią żegna się dziś naprawdę wielki człowiek.
That's something I think.
W Zakopanem było dziś tak samo jak w czasie zawodów Pucharu Świata. Tak samo, ale i inaczej. Zwykle były tu łzy radości ze zwycięstw Małysza. Dziś było wzruszenie i żal, że mistrz odchodzi.
Każdy musi odejść, no i za to mu dziękujemy, że umiał odejść w odpowiednim czasie.
Najlepszy z najlepszych. Dziś pogoda spłatała figla. Widocznie ona też nie chciała, by Adam Małysz zakończył swoją karierę. Jarosław Kuś, Wiadomości, Zakopane.
To jest niezmierna przyjemność dla mnie i niezmierna satysfakcja. Dziękuję wam również za tę ciszę, która była po moim upadku, gdy później to oglądałem i wiem, że cała Polska zamarła.
Gdyby zsumować widownię telewizyjną wszystkich konkursów, w których skakał Adam Małysz, to dałoby to 1 400 000 000 widzów tylko w Polsce.
Powiem szczerze, ja też nie wiedziałem, co jest grane, czy wszystko będzie dobrze z kolanem.
Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek pobije ten rekord należący do Adama Małysza.
Udało się, byłem z tego naprawdę z obronną ręką i życzę każdemu, żeby wierzył w to, że nawet jak są upadki, to często się podnosimy i jesteśmy dużo mocniejsi.
W czasach, gdy skakał, mieliśmy 3 prezydentów i 7 premierów. Jacek Gasiński jest tam, gdzie wkrótce ma dojść do spotkania Adama Małysza i prezydenta Bronisława Komorowskiego. Jacku, masz 40 sekund, by dać odpowiedź na pytanie, na temat, na który napisano już dziesiątki prac magisterskich.
Także ja wam serdecznie dziękuję i mam nadzieję, że jeszcze o mnie usłyszycie. Dziękuję bardzo. Dziękuję nadzieję.
Jak to się stało, że Polska aż tak zakochała się w Adamie Małyszu?
Dziękuję bardzo, Adam Małysz, a ja jeszcze chciałbym bardzo serdecznie.
No w 40 sekund nie da się tego po prostu opowiedzieć, ale niewątpliwie Adam Małysz jest fenomenem i zawdzięcza to wyłącznie sobie. Ci, którzy go znają, ci, którzy jego karierę śledzili od samego początku, ale także ci, którzy tylko przez chwilę mieli choćby okazję z nim porozmawiać, mówią krótko. To wielki nie tylko sportowiec, ale człowiek. Zdeterminowany, konsekwentny w dążeniu do celu, który sobie sam postawił, a do tego niezwykle ciepły, uczciwy i bardzo, ale to bardzo, naprawdę bardzo skromny człowiek, czasami aż do przesady. Dlatego Polacy go pokochali, a sam Małysz wywołał małyszomanię, zjawisko, które jest unikalne chyba nie tylko w polskiej, ale i w światowej skali.
Wszyscy razem i każdy z osobna przyjechali, by dziękować za to, co robił przez 10 lat. Za emocje, których dostarczał, emocje, których nie sposób było ukrywać nikomu.
Pojawił się znienacka i rzeczywiście opanował naszą wyobraźnię, a przy tym ujął swoim charakterem.
Pana Macieja Krzyżanowskiego ujął już w 2001 roku. Jako pierwszy w Polsce napisał on pracę magisterską na temat fenomenu Adama Małysza.
A praca obroniona na piątkę?
Adamie? Praca była niestety na czwórkę.
Dziś wręczył ją mistrzowi, który go zainspirował.
Adam Małysz, fenomen medialny i społeczny. Bohater sportowy jako produkt kultury masowej, ponieważ wówczas już doszło to do mnie, że Adam Małysz stał się swego rodzaju produktem.
Promotor pracy jest pełen podziwu dla tego, kim jest, a w zasadzie kim nie został mistrz z Wisły.
W odróżnieniu od obecnych takich idoli popkultury, Małysz nigdy nie był celebrytą.
Pozostał sobą i do dziś zachowuje się tak, jakby nie był gwiazdą i idolem.
Potrafił pozostać Adamem Małyszem, skromnym chłopakiem, który potrafił mówić bez zadęcia, bez wywyższania się.
Dlatego porwał tłumy, stał się człowiekiem marką, ambasadorem sportu i Polski.
Żeby uzyskać uznanie, trzeba coś wielkiego osiągnąć. On w sporcie osiągnął prawie wszystko albo wszystko i jeszcze więcej.
Gdy Małyszowi szło trochę gorzej, ta piosenka miała wyśmiewać tych, którzy zaczęli wieszczyć jego koniec.
Zamiast oczekiwanych przeze mnie salw śmiechu i oklasków zapanowała grobowa cisza. I tak spękałem, że <laughs> od tej pory w ogóle publicznie tej piosenki nie wykonuję.
Tak Polacy kochają Adama Małysza, którego co weekend gościli w swoich domach.
Z jednej strony jest to wielka przyjemność i coś, co jest jakby dla mnie robione, ale na pewno jest to strasznie też męczące.
Będzie nam go brakowało nie tylko dlatego, że dobrze skacze, a w zasadzie skakał. Dziś już tak trzeba mówić. Jacek Gasiński, Wiadomości.
Tego, jak wielki jest Adam Małysz, najlepiej dowodzi to, jak traktują go rywale. Tylko dla niego przyjechali tu dziś najlepsi skoczkowie świata. Dla niego noszą wąsy, a Simon Ammann przed Małyszem klękał. Ta wielka historia kończy się dzisiaj w tej śnieżycy pod Wielką Krokwią w Zakopanem, ale wszystko zaczęło się niecałe 100 kilometrów stąd w Wiśle. Tam jest Michał Siegieda. Michale, Wisła to chyba jedyne dziś miejsce w Polsce, gdzie ludzie smucą się, bo mistrz odchodzi, ale też cieszą, bo będą go mieli więcej dla siebie.
Oczywiście, że tak. Oni wiedzą, że teraz będzie przynajmniej odrobinę więcej w domu, że będą go mogli częściej spotykać tutaj na ulicy, kłonić mu się osobiście i mówić: dziękujemy, panie Adamie. My wszyscy przeżywaliśmy te piękne skoki Adama Małysza, ale proszę sobie wyobrazić, jak przeżywali je ludzie tutaj w Wiśle, skoro prawie każdy to bliższy albo dalszy sąsiad. I gdybyśmy chcieli zorganizować taki wielki telewizyjny test wiedzy o Małyszu, to myślę, że reprezentacja Wisły byłaby głównym faworytem. Tutaj prawie połowa ludzi, nie będzie to przesadą, jeśli powiem, że prawie połowa ludzi doskonale zna dokładnie daty tych najważniejszych konkursów, odległości, a niektórzy nawet gogle i kombinezony, które Adam miał w tych najważniejszych momentach. Nigdzie indziej słowo małyszomania nie brzmi tak wiarygodnie jak właśnie tutaj.
K17. Na tej małej skoczni Adam Małysz oddał swój pierwszy skok. Nie było butów dla sześciolatka, więc nałożył znacznie większe. Skoku, jak to się mówi, nie ustał.
Adam z tych butów wypadł i skulał się po prostu do przejścia. Te narty sobie gdzieś tam pojechały.
Na konkursach narty już mu się nie rozjeżdżały, za to on Rozjeżdżał przeciwników. Mało kto wie, że na początku ani klub, ani Adam nie mieli pieniędzy na wyjazdy. Pomogli sąsiedzi i przyjaciele.
Grupa biznesmenów wiślańskich zrobiła zrzutkę, kto ile mógł, wtedy jeszcze były marki, więc kto tam ile mógł, żeby zrzucali się, dawali jakąś tam kwotę pieniędzy i dzięki temu między innymi Adam mógł startować w pierwszych pucharach świata. No.
Wszystkie zdobyte puchary, medale i nagrody są teraz w jednej galerii. Robi niezwykłe wrażenie. Dopiero trofea zebrane w jednym miejscu uświadamiają, jak wielka to była kariera, jak wiele pięknych chwil nam dostarczyła.
Adaś, dziękujemy.
Ludzie w Wiśle pytają, co dalej i jak to będzie bez skoków Małysza. Ojciec Adama, Jan Małysz, jest pewien, że koniec kariery to też początek kolejnego etapu, a Adam za chwilę będzie miał jakieś nowe zajęcie.
Nie wierzę, że Adam wysiedzi w domu, bo to jest człowiek światowy.
Światowy, ale jednak do Wisły zawsze wracał, zawsze witany jak król.
No u nas była nawet taka małyszomania, że ludzie idąc do kościoła witali się w telemarku, wiecie. I tak było.
Tyle, że koniec kariery to nie to samo, co koniec Małyszomanii. Wisła, Michał Siegieda, Wiadomości.
To wielkie pożegnanie Adama Małysza tu w Zakopanem trwa już od 5 godzin i to się szybko nie skończy, to będzie tu bardzo długa noc. Przenosimy się teraz do Warszawy, która od jutra znów będzie stolicą Polski, bo dziś jest nią na pewno Zakopane. Michale?
Z Piotrem Kraśko połączymy się mniej więcej za 8 minut, a teraz pozostałe informacje. Krokwi byliśmy świadkami wielu wspaniałych sukcesów Adama Małysza, a dziś przyszedł ten moment, gdy wszyscy mówią Adamowi dziękujemy. Ponownie łączymy się z Zakopanem i Piotrem Kraśko. Piotrze?
Był wielki w czasie całej swojej kariery i był wielki w ostatnim jej dniu. Nie wiem, czy ktoś odchodził kiedyś z taką klasą jak on. Wielu zawodników, którzy dalej będą skakać, marzy o tym, by być w takiej formie, w jakiej on jest dzisiaj. On wciąż jest jednym z najlepszych na świecie, ale mówi dziękuję, wystarczy. I wciąż jest tak samo skromnym i serdecznym dla wszystkich człowiekiem, takim, jakim był na początku swojej drogi. Oto czego życzyli dziś mu Polacy.
Kiedy się Adam w Zakopane przyjął już na stałe, nie musielibyśmy nika jeździć za nim, składać mu na Adama życzeń.
Panie Adasiu, życzę udanego wskoku w nową rzeczywistość po zakończeniu kariery. Wszystkiego dobrego.
Pociechy z życia, żeby każdy dzień był swego rodzaju sukcesem.
Od babci Czesi najserdeczniejsze życzenia, żeby nie był weteranem, tylko żeby nam jeszcze dawał dużo, dużo radości.
Wszystkiego najlepszego, panie Adamie!
Cieszymy się, że został królem i że dalej pracuje.
Żeby Małysz zmienił zdanie i zaczął znowu skakać.
Takich chłopców siedem, jako Adaś jeden.
To był jego dzień, to będzie jego noc i to na pewno jest teraz jego miasto. Z Zakopanego Piotr Kraśko. Do zobaczenia, dobrej nocy.
A ze studia w Warszawie Michał Adamczyk. Za chwilę jeszcze więcej sportu, później prognoza pogody, a jutro o 19:30 w głównym wydaniu wiadomości spotka się z Państwem właśnie Piotr Kraśko, o ile zdąży wrócić z Zakopanego. Do zobaczenia.